Siemaneczko mordeczki. Przyszedł ten czas, że czas zrobić podsumowanie całego roku. Więc nie będzie żadnych slajdów, ani opowiadania żadnych filmów ze starszego. Nie ma żadnych szans. Ja po prostu wam opowiem to, co widzę, że przez rok mogłem zrobić lepiej. Za co na przykład się wstydzę, że późno za to się wziąłem. Jak dla mnie był ten 2022 rok wyglądał. Czy jest w ogóle udany, więc po kolei. Zacznijmy od życia prywatnego. Jestem zadowolony. Nawet bardzo. Mogłem kilka rzeczy zrobić inaczej. Mogę na przykład z dziewczynami, do niektórych dziewczyn bardziej podbijać. Wiecie, tego typu rzeczy. Ale czy jestem zadowolony z życia prywatnego? Jestem. Mogłem to zmienić? Oczywiście, że mogłem zmienić. Mogłem tysiące razy inaczej to zrobić, niż robiłem. Więc na ten rok muszę bardziej być otwarty do ludzi. Nie tylko praca, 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 tylko też spotkanie ze znajomymi, bo przez to strasznie, ale to strasznie dużo kontaktów pozrywałem. A później jak było trzeba odnawiać, to już było za późno. O, strzelają. Nowy rok. Dobra, teraz jeśli chodzi o kanał. Nie nagrywałem bardzo długo. Miałem w sumie takie przerwy, bo mi się po prostu nie chciało i też chodziłem do pracy. Nadal w sumie chodzę do pracy. Tylko wtedy w ogóle nie czułem żadnej motywacji, ani niczego takiego, że po prostu chcę nagrywać, wiecie, że mi się chce, że usiądę nawet te 5-10 filmów minuty, żeby nagrać. Mi się po prostu po ludzku nie chciało. Serio. Później przyszło właśnie Clash of Clans z takim jakby wybawieniem, bo przypomniałem sobie gierkę za dzieciaka, którą mega fajnie mi się grało i mogę właśnie raz na tydzień wrzucać odcinki i to mi nie koliguje nic z pracą. Siemano! <laughs> Dobra tam. Więc mogę to robić akurat. Ale czy mogłem wcześniej wrzucać odcinki? Oczywiście, żebym mógł jakieś porzucać. Jakie nawetkolwiek jakie odcinki, bym coś tam nagrał. Ale czy bym się czuł z tym dobrze? Nie, nie czułbym się dobrze, szczerze mówiąc, przez to, że to by było robione na siłę. A jakby nawet teraz zaczął nagrywać tak dużo, dużo częściej odcinki, że regularnie, wiecie, na przykład prawie codziennie na przykład by były odcinki, albo więcej niż raz w tygodniu, no to ja bym się przejadło mi to, szczerze mówiąc, i po prostu bym już z niechcenia nagrywał to i by mi się po ludzku nie chciało i szybko by się mi znowu to znudziło i bym znowu zrobił, musiał kilkumiesięczną przerwę zrobić i bym miał wywalone w kanał. A zapomniałem o najważniejszym tym, że no ktoś zawsze czeka na ten odcinek i chce go obejrzeć. Więc postanowienie moje na nowy rok ten jest takie, Wrzucać właśnie raz w tygodniu chociaż film z jakiejś gierki, może nawet dwa filmy w ciągu tygodnia wrzucić, postarać się, jak będę oczywiście miał czas, ale to jest taki główny priorytet, żeby raz w tygodniu był film, żeby mieć kontakt z wami, widzowie. Jakieś gierki, tego typu rzeczy, bo ja raczej właśnie takie jak już te vlogi, to rzadko będą, bo ja nie mam czasu, ani nie mam pomysłu, ani nawet nie chce mi się szczerze mówiąc czegoś takiego nagrać. Wolę w gierce, bo w gierce czuję się pewnie, bo na to miał być kanał, wiecie, na gierki i nic więcej. Właśnie taki był priorytet tego kanału, że chciałem gierki nagrywać. Trochę się pozmieniało, wiecie, jakaś muzyka wleciała, czegoś tylko takiego, tego typu rzeczy. Czy będzie jakaś może muzyka w tym roku, nagram coś, jakąś nutę nową? Nie mam bladego pojęcia, bo nie chce mi się, a może przyjść taki dzień, że powiem, dobra, wstaję, nagrywam coś, biorę cokolwiek. Czy polepszyłem się skillowo do muzyki? Nie wiem, to już wam oceniać. Ja czuję się tak samo jak na początku. Może mniej się trochę jąkam, jak możecie pierwszy moją nutę odsłuchać, no to tam się bardzo jąkałem. Albo łańcuchy. W te niektóre nuty byłem po prostu w depresji i nie umiałem sobie poradzić sobie, no i takie nagrywałem, wiecie, takie bardziej życiowe to były nutki. No, jak wyszło, tak wyszło, każdy sam dobrze wie o tym. Wiesz, mi nie oceniać, to wy oceniacie. Ja się czułem dobrze, jak to nagrywałem. Dobra, kończąc, bo już widzę, że trochę to długo będzie trwało. Plan jest taki, więcej filmików wrzucać, chociaż raz ten w tygodniu, może jeden więcej dodatkowo jeszcze. W życiu prywatnym właśnie skupić się poza pracą tylko na realnym życiu, wiecie, że ze znajomymi gdzieś wyjść, odpocząć sobie, coś zrobić, nie tylko praca, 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 bo szczerze mówiąc uzależniłem się już od niej i to można było zobaczyć, że mi się nawet nie chciało nigdzie wyjść. Wiecie, że jak byłem w domu, to ja po prostu do roboty mnie ciągnęło już. Pewnie dużo osób z was tak ma, ale mniejsza o to. Więc co? Plan jest tak, w życiu prywatnym więcej czasu ze znajomymi spędzać, nie tylko robota. A jeśli chodzi o kanał, żeby były filmy właśnie, postaram się raz w tygodniu kanał. Zobaczymy, jak długo mi to wyjdzie. Mam nadzieję, że przez cały rok, bo postaram się przez cały rok, ale nie obiecuję. Serio, nie obiecuję, bo nie wiem, może się dużo rzeczy zmienić, dużo stać. Więc na pewno raz w tygodniu będą odcinki. Czy to z Clasha, czy to może FIFA Mobile wleci. Kto wie, bo wróciłem do FIFA Mobile też od niedawna gram. Skillowo jestem najsłabszą osobą ever, ale będzie można pooglądać, pośmiać się na moje wpadki. Bo ja nie montuję odcinków, nie lubię montować, rzadko kiedy montuję, powiedzmy sobie szczerze. Więc bez montażu będą odcinki. No i co? No i tyle. Więc podsumowując, szczęśliwego nowego roku wam wszystkim życzę, żeby wam się spełniły wszystkie wasze marzenia. Wszystkie, serio. Każde wasze jedno marzenie. I jak macie cel jego, jakiś cel, to dotrzymujcie sobie tego cela. Wiecie, że nie mam cel i to zrobię, tylko mam cel i mam to zrobić. Nieważne, czy się wali, pali, czy mi się nie chce, ja to zrobię po prostu, wiesz.
O to chodzi w postanowieniach, żeby dać radę. A ja was widzowie zawsze wierzę, że dacie sobie na spokojnie radę z każdym waszym postanowieniem. Dobra. Szczęśliwego nowego roku, spełnienia wszystkich marzeń, pieniążków i co? Żeby wam zawsze zdrowie dopisywało. I widzimy się w nowym roku. Strzała! Puh!